When it's just you, well, times can be tough. When there's no one there to catch.
Cześć wszystkim, z tej strony Kamil z kanału Encyklopedia Kryptowalut. Jest niedziela wieczór, zaraz wpadam do Majka na streama, ale wbiłem w końcu ten 30 level, myślałem, że tego nie zdążę zrobić przed wyjazdem, ale wbiłem na postaci 30 level, no i mogę Wam pokazać, jak ewoluuje bohater z 30 levela w kolejną jakby swoją ewolucję. Jeżeli chodzi o ewolucję, to będę ją wykonywał na postaci Rogue. Widzicie, że wbiłem 30 level, no i jakby tutaj wyższego levela już w tym momencie wbijać nie mogę. Jest to napisane, że ewolucji nie mam żadnej, no i że mogę sobie tutaj zewoluować tą swoją postać. W tym momencie wchodzimy na postać, wchodzimy na charakter i musimy kliknąć tu przycisk Evolve. Natomiast potrzebujemy 16 tutaj tych shardów. I jak je zebrać? Oczywiście możemy je kupić z marketu, czyli wchodzimy sobie tutaj na Resources, wchodzimy na Sky Shardy i kupujemy te 16 potrzebnych nam shardów, ale możemy to zrobić w sposób bezpłatny, że tak powiem, czyli odblokował nam się tutaj ten quest. On, widzicie, mam tu kłódkę zwolnioną i na wykonanie jego wymagane jest właśnie 30 level postaci i dostanę 16 tych kamyków. 100% pewność, że je dostanę, więc w tym momencie porobiłem sobie screeny tego i tego tutaj, żeby Wam pokazać, jak to będzie wyglądało po ewolucji. Także ja szybciutko lecę na ten quest, szybko go robię, no bo po prostu on będzie trwał 7,5 minuty, czyli około 3 bloków Litecoina. I ja po tym czasie po prostu do Was wrócę i porównamy sobie, przejdę tą ewolucję i porównamy sobie statystyki, jak to wszystko wygląda przed i po ewolucji. Ja te statystyki sobie tutaj porobiłem oczywiście screeny ich przed i zaraz będą zdjęcia po, no i porównamy sobie na szybko, jak to właśnie tu wygląda. No i jaką klasę wybrać. Dobra, także skończyłem ten quest, poczekałem te 7,5 minuty. No i zobaczcie, teraz wchodzimy sobie na charakter, mam 16 tych klejnocików. No i co? Pozostaje nam kliknąć Evolve i w tym momencie mam do wyboru, no kliknij się, mam do wyboru trzy klasy. I czym te trzy klasy się różnią? No oprócz tego, że mają różne te mnożniki do różnych statystyk, to różnią się tymi tu skillami, nie? Każda z nich ma różne te skille. Niestety szkoda, że nie można sobie najechać i zobaczyć, że to jest blind, to jest coś tam, to jest coś tam. Gdzieś na Discordzie jest rozpiska, tak samo u nich na stronie internetowej. No ale niestety tak na chłopski rozum trzeba sobie to porównywać te znaczki. I tak naprawdę w zależności od tego, którą klasę wybierzecie, to taką ścieżkę dalszego rozwoju, dalszego pokonywania bossów będziecie mieli. Bo niektóre bossy, jak sobie przejdziemy na questy, mają różne te swoje odporności i te rzeczy, na które są podatne, nie? Czyli jak przejdziemy tu, to on ma tu jakąś łapkę, jakiegoś ślimaka na przykład, nie? Tu widzicie, na to jest odporny, a na to jest czuły. Tutaj jakiś z wyższym levelem, na to są czuli, na to jest odporny, nie? Tutaj coś jeszcze, ten widzicie, jakie ma rezystansy potężne i tak dalej. I w zależności od tego, co po prostu wybierzemy, to taką postać, to taką ścieżkę rozwoju gdzieś tam dalej będziemy mogli osiągać. Na Discordzie każdy się przekrzykuje, że lepiej tego, lepiej tego, lepiej tego. Tak naprawdę wypadałoby mieć wszystkie trzy klasy zrobione, tak samo Z fightera, znaczy tak, z fightera i tak samo ze Sorka, nie? Ja zacznę sobie tutaj po prostu od asasyna, kliknę sobie asasyna, zewolwuję, no i okej. Mam tego swojego tutaj asasyna i porównajmy te statystyki, czy to coś się w ogóle zmieniło. Dobra. Atak mi spadł na 164, defensywa mi też spadła, no wszystkie ogólnie te statystyki pospadały. Jeżeli chodzi o power, no to spadł mu tylko tutaj o 12. Natomiast teraz jak będę wbijał levele, no to te statystyki będą się, widzicie tutaj, szybciej zwiększały. Ten mnożnik mam razy 3, razy 2, razy 2, razy 2, nie? Tak samo tutaj dochodzą te jego całe efekty, te dodatkowe. Jeżeli chodzi o inwentory, no to tu się raczej nic nie zmieni, znaczy tu mamy te same statystyki, co tutaj pokazane, więc jakby tutaj większych zmian nie mamy. No i co? I teraz na przykład zmiana jest taka, że mogę sobie wejść na inwentory, mogę sobie wyfiltrować itemy od asasyna i te itemy po prostu tutaj założyć, nie? To są już itemki przeznaczone właśnie do tej klasy, teraz typowo. Oczywiście jeszcze te mogę nosić sobie, ale już te, które wyfarmię na tym questie, na przykład tutaj, będę mógł założyć, jeżeli będą miały po prostu większą moc, lepsze te statystyki. Także tak mniej więcej na tym ogólnie polega levelowanie tej postaci. Co tu jeszcze chciałem Wam pokazać? Chyba tyle, jeżeli chodzi o tą ewolucję. Aha, czy ja nie zrobiłem jej? Ewolwuj? Aha, i zapewne muszę wysłać na jakiegoś questa, tak? Standardowo. Dobra, no to wyślijmy go na jakiegoś questa, tego chociaż pierwszego. Poczekam znowu tutaj 2-3 minutki i zobaczymy, czy ten ziomeczek nasz przeobraził się w tego dzielnego asesyna, nie? Dobra, poczekałem sobie ten jeden blok. No i widzicie, jestem tym asasynem, w tym momencie zmieni się awatar. Ma tu ponownie pierwszy level. No i ponownie muszę teraz wbijać sobie te statystyki, te level, no ale będzie mi się to szybciej mnożyło, przez to po prostu poziom tego mojego bohatera będzie szybciej rósł, ten jego power będzie szybciej rósł, no i będę mógł pokonywać tutaj po prostu w questach już coraz to lepszych przeciwników. Ja w wolnym czasie, z racji tego, że teraz spadam, zostawię go tutaj, niech sobie chłop leveluje, nie zmieniam mu na razie itemów, niech sobie wbija tutaj poziom, no i tyle. Także z ewolucji to by było na tyle. Jak będę wbijał level 30 na Sorku i na Warriorze, to też Wam to oczywiście pokażę w jakimś jednym filmie. A w tym momencie to wszystko. No i widzimy się w kolejnym odcinku serii LiteBringer. Cześć!